Kwadrat, e, Romeo, Wiktor, słyszysz mnie?
Romeo Wiktor Yankee Charlie, no ja cię słyszę na piątkę.
Ale też kolega mi tu pokazał, e, ja w tej chwili wystartuję, także nie będę ci przeszkadzał.
No, my już tniemy dwa tysiące stóp, także myślę, że żadnego konfliktu nie będzie. Jak wszystkie czasze na ziemi, to wedle uznania uruchamiaj i e, zgłoś opuszczenie T R A.
No to tnij, tnij. Dzięki bardzo i do usłyszenia ponownie.
A ja.
Warszawa Informacja, Delta Echo Zulu Alfa India, dzień dobry.
Delta Echo Zulu Alfa India, dzień dobry, Warszawa.
E, Po starcie z Babic w dolocie do Zulu, następnie będę leciał w kierunku Zegrza i następnie e, lot do Przasnysza, e, squawk siedem tysięcy, wysokość tysiąc osiemset, e, dwie osoby na pokładzie.
Delta Echo Zulu Alfa India w kontakcie radarowym, punkt Zulu, jaki dotyk statku?
D V, D V dwadzieścia.
D V dwadzieścia przyjąłem, Q N H Warszawy dziesięć dwadzieścia pięć.
Q N H Warszawa dziesięć dwadzieścia pięć, Delta Echo Zulu Alfa India.
To jest właśnie przykład komunikacji, która formalnie prawidłowa, natomiast nieco przydługa.
Warszawa, Sierra Papa Alfa Alfa Wiktor.
Można to było zrobić sporo krócej. Informator i tak wie, o co chodzi, a jeszcze i tak musiał dopytywać. Ja zrobię trochę inną, inny rodzaj komunikacji, bardziej a, zwarty.
Łączność Warszawa sto dwadzieścia osiem pięć siedem pięć, do usłyszenia.
sto dwadzieścia osiem, pięć siedem pięć, Sierra.
Warszawa Informacja, Robinson czterdzieści cztery, Sierra Papa Echo Romeo Victor z Przasnysza na Babice z ominięciem Chcyn na osiemset stóp, squawk siedem tysięcy.
Sierra Papa Echo Romeo Victor kłania się Warszawa, Q N H regionalne dziesięć dwadzieścia cztery.
dziesięć dwadzieścia cztery, dzięki. O, można to zrobić sprawniej, prawda?
Już zwłaszcza są takie rzeczy, które są w normalnym locie zupełnie zbędne. Nie wiem, tak no, podajemy ilość osób na pokładzie, natomiast w przypadku lotu niekontrolowanego to nie ma żadnego znaczenia dla informatora, ile jest osób na pokładzie. Ma znaczenie tylko w sytuacji emergency, ale wtedy, e, wtedy na pewno e, kontroler czy informator o to dopytają.
Przepraszam, Sierra Papa Echo Romeo Wiktor Warszawa, squawk siedem cztery siedem trzy.
siedem, cztery, siedem, trzy, siedem, cztery, siedem, trzy.
Warszawa Informacja, Sierra Papa Tango Papa Charlie, dzień dobry, witam ponownie.
Sierra Papa Tango Papa Charlie, uszanowanie Warszawa.
Warszawa Informacja, Sierra Papa Tango Papa Charlie, zgodnie z planem lotu nad punktem Charlie i kieruje się na punkt Juliet.
W kontakcie radarowym dziesięć dwadzieścia pięć Q N H Warszawa.
Q N H dziesięć dwadzieścia pięć, Sierra Papa Tango Papa Charlie.
Sierra Papa Echo Romeo Wiktor, Warszawa, informacja, zidentyfikowany e, około czterech mil na zachód od Makowa.
Pozycję potwierdzam, Maków obserwuję.
Echo Romeo Wiktor na godzinie pierwszej, odległość dwie mile, z prawej na lewą na wysokości tysiąc sześćset stóp przechodzi e, Cessna.
Dzięki, wypatrujemy.
Oskar Yankee Alpha Juliet Uniform, Warszawa.
Oscar Yankee Alpha Juliet Uniform.
Na godzinie dziewiątej półtorej mili na południe leci Robinson czterdzieści cztery, jest trzysta stóp niżej.
Romeo Wiktor, ja obserwuję koleżankę.
Ja jeszcze nie obserwuję. Oscar Yankee Alpha Juliet Uniform.
Mrygam światełkami w takim razie.
I ruch obserwuję, Oscar Yankee Alfa Juliet Uniform.
Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra, Warszawa.
No dawaj, Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra.
Do punktu Zulu sugeruję jeszcze dziesięć stopni w lewo. Odległość dziesięć mil.
dziesięć stopni w lewo, dziesięć mil, Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra.
Warszawa Informacja, Sierra Papa Foxtrot Lima Oscar, dzień dobry.
Sierra Foxtrot Lima Oscar, kłania się Warszawa.
Sierra Papa Foxtrot Lima Oscar, Cessna sto pięćdziesiąt dwa, po starcie z gruntu, wysokość dwa tysiące, do Suwałki i lot samodzielny.
Sierra Papa Foxtrot Lima Oscar przyjąłem, Q N H regionalne dziesięć dwadzieścia trzy, squawk siedem cztery cztery sześć.
dziesięć dwadzieścia trzy, squawk siedem cztery cztery sześć, Sierra Papa Foxtrot Lima Oscar.
Warszawa Informacja, Sierra Papa Alfa Whiskey Echo, dzień dobry.
Sierra Papa Alfa Whiskey Echo, dzień dobry Warszawa.
Sierra Papa Alfa Whiskey Echo po starcie z Babic, lot do Radomia, Tecnam P dwa tysiące osiem, jedna osoba, squawk siedem tysięcy.
Sierra Papa Alfa Whiskey Echo w kontakcie radarowym, Q N H Warszawy dziesięć dwadzieścia pięć.
Q N H dziesięć dwadzieścia pięć, Sierra Papa Alfa Whiskey Echo.
A pan do którego Radomia leci? Do Piastowa czy do Sadkowa?
Do Piastowa, do Piastowa.
Przyjąłem.
Warszawa Informacja, Sierra Papa Tango Papa Charlie nad Juliet i przechodzę na Babice Informacja sto dziewiętnaście sto osiemdziesiąt.
Sierra Papa Tango Papa Charlie przyjąłem, do usłyszenia Warszawa.
Do usłyszenia.
Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra i coś lepiej w tym miejscu, jeśli chodzi o G P S a?
Niestety żadnej poprawy i w dolocie do Zulu przejdziemy na e, Mazury wieżę Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra.
A czy z tej pozycji widać już lotnisko w Szymanach?
Potwierdzam, Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra.
Okej, łączność Mazury, wieża, do usłyszenia.
Do usłyszenia, Oskar Yankee Sierra Yankee Sierra.
Informacja
Sierra Papa Echo Romeo Wiktor, Warszawa, informacja Q N H Warszawy dziesięć dwadzieścia pięć, aktywna F T R A czterdzieści pięć, spadochronowe czynną.
dziesięć dwadzieścia pięć, Sierra Papa Echo Romeo Victor.
Wolny do lądowania.
jeden zero prawy wolny ląduje, Sierra Papa Tango Papa Charlie.
Sierra Papa Mike Alfa Alfa, Warszawa, jak słychać?
Na pięć, Sierra Papa Mike Alfa Alfa.
Poproszę squawk ident.
Squawk ident, Sierra Papa Mike Alfa Alfa.
Romeo Uniform Oscar Lima Babice, informacja
Sierra Papa Mike Alfa Alfa zidentyfikowany pięć mil na zachód od punktu Hotel Modlina.
Potwierdzam. Jestem w dolocie do punktu Sierra, następnie obiorę kurs hotel i lądowanie w Modlinie.
Przyjąłem.
Byłaby szansa na krąg południowy lub byłaby szansa na odlot na lot dwa osiem, wiatr obecnie czterdzieści stopni pięć węzłów. Możesz kołować alfa do punktu oczekiwania dwa osiem, Q N H dziesięć dwadzieścia pięć. Sierra Papa Tango Papa Charlie, możesz przejść przez strefę do hangaru do miłego.
Do siebie.
Charlie, plan lotu zamknięty.
Sierra Papa Romeo Delta Echo, kłania się Warszawa. Sierra Papa Romeo Delta Echo bez kontaktu radarowego, Q N H regionalny dziesięć dwadzieścia cztery.
Informacja Sierra Papa Mike Alfa Alfa w dolocie do punktu hotel.
Sierra Papa Mike Alfa Alfa, łączność Modlin Wieża sto dwadzieścia trzy kropka dziewięć trzy zero, do usłyszenia.
sto dwadzieścia trzy kropka dziewięć trzy zero, do usłyszenia, Sierra Papa Mike Alfa Alfa.
Sierra Foxtrot Romeo, dziękuję.
Łódź Information, Sierra Papa Hotel Papa Golf, dzień dobry.
Czy to Sierra Papa Hotel Papa Golf, Warszawa?
Potwierdzam, Sierra Papa Hotel Papa Golf.
Hotel Papa Golf na trzy, odbieram, Warszawa.
Sierra Papa Hotel Papa Golf na trawersie Łukowa, aktualna wysokość tysiąc pięćset stóp i kontynuujemy zgodnie z planem lotu Sierra Papa Hotel Papa Golf.
Sierra Papa Hotel Papa Golf przyjąłem bez kontaktu radarowego, Q N H regionalne dziesięć dwadzieścia trzy.
Q N H dziesięć dwadzieścia trzy, Sierra Papa Hotel Papa Golf.
Warszawa, informacja Sierra Papa Mike Alfa Sierra w dolocie do punktu Quebec.
Sierra Papa Mike Alfa Sierra, dzień dobry, Warszawa, w kontakcie radarowym dziesięć dwadzieścia pięć Q N H Warszawy.
Q N H dziesięć dwadzieścia pięć, Sierra Papa Mike Alfa Sierra.
I wykonujemy próbę.
Sierra Papa November Charlie Bravo, Warszawa, podaj pozycję. Przyjąłem, do usłyszenia.
Warszawa informacja Sierra Papa Alfa Whiskey Echo w dolocie do punktu Golf Warszawy i przechodzę na sto dwadzieścia osiem pięć siedem pięć.
Sierra Papa Alfa Whiskey Echo, dziękuję, do usłyszenia, Warszawa.
Warszawa, informacja Sierra Papa Charlie Kilo Papa, dzień dobry.
Sierra Papa Charlie Kilo Papa, dzień dobry, Warszawa.
Cessna sto pięćdziesiąt dwa po wylocie z Grądów, jedna osoba na pokładzie w locie szkolnym, kieruje się na lotnisko w Suwałkach. Aktualna wysokość dwa tysiące stóp, squawk siedem tysięcy.
Sierra Papa Charlie Kilo Papa, przyjąłem, Q N H regionalne dziesięć dwadzieścia trzy. Proszę ustawić squawk siedem cztery sześć sześć.
Q N H dziesięć dwadzieścia trzy, squawk siedem cztery sześć sześć, Charlie Kilo Papa.
A, Foxtrot Bravo Union.
Sierra Papa Foxtrot Lima Oscar, Warszawa, informacja w kontakcie radarowym, rejon Łomży.
E, tak jest, Sierra Papa Foxtrot Lima Oscar. Zgłoszę Foxtrot, startujemy. Foxtrot Oscar Lima.
Sierra Papa Romeo Delta Echo, Warszawa. Samolot, o którym informowałem, przychodzi już za swoim ogonem, nie będzie kolizyjny i jesteśmy w kontakcie radarowym. Sierra Papa Golf Mike November, Warszawa. Podaj pozycję.
Przyjąłem.
Warszawa informacja Sierra Papa Mike Alfa Sierra. Czy mogę już zmienić częstotliwość na Modlin wieża na jeden dwa trzy dziewięć trzy zero?
Sierra Papa Mike Alfa Sierra, potwierdzam, do miłego.
Potwierdzam, do miłego, Sierra Papa Mike Alfa Sierra.
Sierra Papa Echo Romeo Wiktor. Przechodzę na Babice w Lukiku.
Sierra Papa Echo Romeo Wiktor, Babice, informacja sto dziewiętnaście sto osiemdziesiąt, do usłyszenia.
dziewiętnaście sto osiemdziesiąt do usłyszenia, dziękuję. Babice informacja, kłania się Robinson, Sierra Papa Echo Romeo Wiktor.
Sierra Papa Echo Romeo Wiktor, Babice informacja, witam.
W Lukiku i proszę o warunki.
Sierra Romeo Wiktor jeden zero pożyczył Q N H dziesięć dwadzieścia pięć, zgłoś na prostej. Do lądowania do hangaru?
dziesięć dwadzieścia pięć i do lądowania e, pod czwórkę, później muszę podlot zrobić.
Przyjąłem, zgłoś na prostej.
Zgłoszę prostą. Romeo Wiktor.
Babice nie ma Yankee Tango Hotel Charlie, z tankowania, kłaniam się.
Lima Hotel Charlie, Babice, witam ponownie, pas jeden zero, Q N H dziesięć dwadzieścia pięć.
jeden zero, dziesięć dwadzieścia pięć.
Jakie plany?
Poprosimy tu w prawo do Bravo.
Możesz kołować, jakie intencje?
Lecimy do e, Babięt i wracamy wieczorem.
Przyjąłem.
Babice informacja, Foxtrot Bravo Uniform Oscar Lima nad punktem Foxtrot i przechodzimy na Warszawa Informacja sto dwadzieścia osiem pięć siedem pięć.
Foxtrot Oscar Lima, częstotliwość potwierdzam do powrotu.
Dzięki.
Prosto jeden zero Sierra Papa Echo Romeo Wiktor.
Papa Echo Romeo Wiktor, pas jeden zero prawy wolny do lądowania, wiatr pięćdziesiąt stopni cztery węzły.
Ląduje jeden zero Sierra Papa Echo Romeo Wiktor. I opuszczam w Alfę Romeo Wiktor.
Romeo Wiktor i Alfa do czwórki, hangar powiadomiony, dzięki.
Babice Lima Hotel Charlie na Bravo, gotowy do zajęcia i startu z jeden zero.
Lima Hotel Charlie zajmij jeden zero prawy, wiatr pięćdziesiąt stopni pięć węzłów, pas wolny do odlotu.
Lima Hotel Charlie, startujemy jeden zero.